I by wzięli, nie? Się choroba wyczuwa na tym skaju. Złe chorobsko kole, ty. Jadą, myślę, mówię, to niemiłe, że ktoś coś tam mówi. Jadą samochodami, pierdolą, czołgami jadą. Jebańcy, kurwa. Przepraszam, bo choroba światowa to kurwa wkurwienie. Od skurwiających chrześcijaństwo planetę. Diabelnych. Jadą, jadą, pierdolą samochodami, płuca nam je zgrzela, dzieciom jeszcze bliżej, bo niżej. Jadą na misja, zniszczenie natura klimatu. Jadą, jadą, byle wyjeździć z rowerem, hulajnogą czy ZTM-em, albo ZQ. Są różne opcje, polska kraina, albo cała od razu rodzina, albo kogoś po drodze, kto chce, kto może, żeby taniej. Wtedy się szanuje, że okej, wyjątkowo, ale i tak niebo zwała. Jedzie, pali, 10-litrówka na kilometrów 100, opary. Nie czuję. To niemiłe. To było bardzo niemiłe. DNA I gave to natura. I co? Położą się może jak dla przykładu niżej, w wózeczkach. Powożą dzieci w maskach swoich, żeby ochronić płuca i popatrzą, zobacz, jak to boli. Jak się czujesz? Dalej spacer, czekaj. Jeszcze nie koniec. Tam gdzieś do sklepu, kupimy słodkie, co nie, tata? Słodkie może. Jadą dalej. I płuca. Słyszysz? Się uśmiechają jak stwory. No dzieci, Boże, ratuj! Ratuj! Hałas.